Gminie Wiejskiej Starogard Gdański jako pierwszej przyszło zmierzyć się nie tyle z samą reorganizacją oświaty na swoim terenie, co przede wszystkim z niezadowoleniem lokalnych społeczności, których ten problem ma dotykać bezpośrednio. Wczoraj późnym popołudniem w obronie szkoły stanęli mieszkańcy Rokocina, rodzice uczących się tam dzieci.
Społeczność obawia się tego, że za rok czy dwa nastąpi zamknięcie ewidentne szkoły, bo wiadomo, że no z tym się to wiąże, jeżeli jest mniejsza ilość dzieci w szkole, jest też mniejsze zapotrzebowanie na nauczycieli w tej szkole. Po jakimś czasie okazuje się, że ta szkoła jest zbędna wręcz.
Informacja o planowanej likwidacji klas 4 do 6 w rokocińskiej szkole dotarła do mieszkańców przypadkowo, dlatego postanowili dmuchać na zimne i zorganizować się.
Został zawarty czy stworzony komitet obrony tej szkoły. No my nie jesteśmy w tym komitecie, ale na pewno będziemy wspierać ten komitet jako sołtysi. I to jest też takie podbudujące dla nas, że to nie tylko jest nasza sprawa, tylko wszystkich. Mamy, wie pan, takie wsparcie, jakby to mówić, za plecami.
Te wszystkie działania i społeczny sprzeciw wobec planów gminy zostały podjęte jeszcze bez oficjalnej informacji czy propozycji wyrażonych przez władze gminy.
Zaproponujemy przyłączenie małych szkół do szkół większych. Tak się akurat układa, że mamy 8 szkół podstawowych na terenie gminy, z tego 4 związane są z gimnazjami, to są zespoły szkół. I do każdego z tych 4 zespołów dokładamy małą szkołę towarzyszącą w niedalekiej odległości, tak jak na przykład Trzcińsk proponujemy włączyć do miejscowości Kokoszkowy, Brzeźno Wielkie do miejscowości Rywałd, Dąbrówkę do miejscowości Jabłowo i Rokocin do miejscowości Sumin.
Propozycja ta została przedstawiona oficjalnie po raz pierwszy dzisiaj na posiedzeniu Komisji Edukacji Rady Gminy Starogard, na które przybyła również liczna reprezentacja rodziców z Rokocina.
W tym momencie jest taka sytuacja, że subwencja oświatowa nie wystarcza na płacę pracowników oświaty.
Propozycja ma na celu zmniejszenie liczby oddziałów w małych szkołach, pozostawienie klas 0 i od 1 do 3 oraz przeniesienie oddziałów 4-6 do pobliskich większych obiektów.
Niestety przy tej operacji część nauczycieli będzie musiała zmienić profesję, być może znaleźć pracę w innych szkołach.
Przy 80% udziale wynagrodzeń w ogólnych wydatkach na oświatę pozwoli to na ustabilizowanie sytuacji szkół na terenie gminy. Rozmowy na ten temat rozpoczęte dzisiaj będą kontynuowane. Nic jednak nie wskazuje na to, żeby przedstawiony pomysł nie miał być realizowany, co popiera też część radnych gminy.
Całe pole w tej chwili manewru, które podał wójt, jest polem celowym i na pewno pod tym się podpisze.
A według ścieżki administracyjnej, którą musi przejść ta propozycja,
Ja zgłaszam propozycję, natomiast oceniać to będzie Rada Gminy, lokalny parlament i do Rady będzie należał głos ostateczny.
póki co pomysł ten mieszkańcom Rokocina się nie podoba.
To są kpiny normalnie, śmiech na sali.
A za rok będzie wiadomo, nie opłaca się dla 30 dzieci, bo wiadomo, wójt powiedział, mają być dzieci, a dla 30 się nie będzie opłacać i za 30 zamkniemy szkołę. Oni nas w ogóle nie słuchają.
Kolejne spotkanie z mieszkańcami zostało zapowiedziane na 13 lutego. Rodzice zapowiadają walkę o istnienie szkoły w obecnym kształcie, a władze gminy konieczną reorganizację.